Witam kochani, pozdrawiam Jezusa Chrystusa, witam, witam. Kochani, coś wam przeczytam. Wiem, że to się wszystkim spodoba, chociaż szczerze nie wiem do końca, zobaczymy. Nie mogę tutaj dobrze ustawić tego telefonu, tak więc wybaczcie, że nie będziecie widzieli może tylko pół mojej głowy, ale nie o moją głowę tu chodzi. Kochani, z listu Judy, pierwszy rozdział, piąty werset zaczniemy. A chcę przypomnieć wam, którzy raz na zawsze wszystko wiecie, którzy raz na zawsze wszystko wiecie, że Pan wybawił wprawdzie lud ziemi egipskiej, a następnie wytracił tych, którzy nie uwierzyli. Aniołów zaś, którzy nie zachowali zakreślonego dla, dla nich okręgu, lecz opuścili własne mieszkanie, trzyma w wiecznych pętach w ciemnicy na wielki dzień sądu. Tak też Sodoma i Gomora i okoliczne miasta, które w podobny do nich sposób oddały się rozpuście i przeciwnemu naturze pożądaniu cudzego ciała, stanowią przykład kary ognia wiecznego za to. Jest, kochani, wers szósty o tych aniołach, którzy nie zachowali zakreślonego dla siebie kręgu, mówi nam o, to jest z księgi Henocha, której, wiecie, nie ma w Piśmie Świętym, ale to jest księga Henocha. A następny wers siódmy o Sodomie i Gomorze, no wiadomo, to jest w Biblii. I zauważcie, księga Henocha to są czasy Noego, jest opisana w Starym Testamencie jako czasy Noego i czytamy tu też o Sodomie i Gomorze. A Jezus odwoływał się, że to będą czasy właśnie, te czasy Jego drugiego przyjścia, to będą czasy jak Sodomy i Gomory i czasy jak, jak za dni Noego. Jezus nie powiedział jak za dni Henocha, tylko jak za dni Noego. Teraz skoczmy więc do tych dni Noego. Zobaczcie, co się dzieje. Yy, oto Księga Potomków Adama. To jest księga, yy, księga, pierwsza Księga Mojżeszowa, czyli yy, yy, pierwsza Księga Starego Testamentu. Więc rozdział piąty. Czytamy coś takiego.
Adam żył sto trzydzieści lat, sto trzydzieści, zapiszcie to sobie, sto trzydzieści lat i zrodził syna na podobieństwo swoje, na swój obraz, nazwał go Set. I kochani, czyli nie liczył się tutaj już Kain, mimo to, że był pierworodny, to jest moje zdanie, Kain stracił swoje pierworództwo tym, co zrobił, mimo że był pierworodny. Yy, więc Adam ma sto trzydzieści lat i zrodził na swój obraz. Już nie na obraz dosłowny Boga, ale już na swój obraz. Nazwał go Set. Oczywiście tutaj chodzi o to, że Set już miał kamienne serce też. Nie miał serca tak, takiego, jak, jakie Bóg dał Adamowi oryginalnie. Dobra, sto trzydzieści lat. Następnie czytamy, Enosz miał dziewięćdziesiąt lat, gdy zrodził Kenana. Czyli Enosz miał o czterdzieści lat mniej od Adama, gdy zrodził pierworodnego. Po zrodzeniu Kenana Enosz żył osiemset piętnaście lat i zrodził synów i córki. Teraz Enosz, przepraszam, teraz Kanan miał siedemdziesiąt lat, gdy zrodził Mahahalela. Po zrodzeniu miał siedemdziesiąt, czyli sto, jeszcze raz, sto trzydzieści Adam, następny Set miał dziewięćdziesiąt, ten ma siedemdziesiąt. Następnie Kenan miał sześćdziesiąt pięć lat, czyli ta, li, ta cyfra cały czas się zmniejsza. Yy, w coraz młodszym wieku pierwsi prorocy zaczynają mieć, zaczynają płodzić dzieci. Ale aż nagle Mahalalel, co w ogóle sprawdźcie, co znaczy imię Mahalalel sami, dla własnej przyjemności, żebym ja wam tego nie mówił. Więc po zrodzeniu Maha, więc Mahalalel w dziwny sposób coś się stało i Mahalalel miał aż sto sześćdziesiąt dwa lata, gdy spłodził yy, Henocha, właśnie tego, który napisał tą księgę.
I dopiero Henoch na sześćdziesiąt pięć lat, Henoch ma sześćdziesiąt pięć lat, czyli wraca do tego, co, co, co było poprzednio, przed jego ojcem, sześćdziesiąt pięć i sześćdziesiąt pięć. I Henon naprowadza nas znowu na właściwe tory. Henon, Henoch wtedy y, płodzi y, Matuszalela, ojca Noego i, przepraszam, dziadka, dziadka. I kochani, następnie czytamy o następnym proroku, który był i on, zro, i on, on miał sto osiemdziesiąt, nie, zaraz, zaraz. On żył sto osiemdziesiąt lat, Matuszalach żył sto osiemdziesiąt lat, osiemdziesiąt lat i umarł. Tak, dobrze, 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 wszystko jest dobrze, więc on, wszystko jest dobrze. I teraz co się dzieje, kochani? Co on chce tu pokazać ciekawego? Dlaczego Mahalalel dopiero w wieku stu sześćdziesięciu dwóch lat spłodził pierwsze dziecko? I właśnie co się dzieje? Kiedy ludzie zaczęli się rozmnażać na ziemi, rodziły się im córki. Ujrzeli to synowie Boży, że córki ludzkie były piękne, wzięli je sobie za żony, te wszystkie, które sobie upatrzyli. To jest właśnie księga, to jest, no nie, to nie jest w sumie księga Henocha, ale właśnie o tym, o tym nam pisze księga Henocha, która, której nie ma w Piśmie Świętym, nie jest ona aż tak ważna. A kochani, co się stało? Yy, właśnie czytamy, że aniołowie, którzy nie zachowali swojego własnego kręgu, swojego własnego ciała, stoczyli się, postanowili sobie zmienić swoje ciało i zaczęli płodzić synów z ludźmi, z rodzajem ludzkim. Z tego, jak wiecie, powstawały, z tych małżeństw powstawały, małżeństwa, ile to były małżeństwa, powsta-, z, te, z tego powstawały olbrzymy i była zgroza na ziemi. Yy, Kochani, dlaczego Mahalalel więc, jeszcze raz, przeżył aż sto sześćdziesiąt dwa lata, aby spłodzić pierwsze dziecko? I to jest to, co ja myślę, tego nie ma w Piśmie Świętym, ale Księga Henocha nie opisuje nam naprawdę początka upadku, tego pierwszego upadku aniołów, czy to można drugi był, nieważne, ale Hanoch opis, to, to się zaczęło właśnie dziać w czasach Mahahalela, w, jego, w czasach jego ojca. I podejrzewam, że Mahalalel w tej zgrozie, jaka się działa, albo nie mógł znaleźć właściwej żony, albo nie chciał w tak upadłym świecie płodzić dzieci. W tym, co się działo. Kochani, gdy Noe się urodził, czytacie, czytamy to w pięć dwadzieścia dziewięć, dał mu na imię Noe, mówiąc, ten nas pocieszy w pracy naszej mozolnej rąk na ziemi, którą przeklął Bóg. Czyli te imię Noe to znaczy pocieszy, pocieszyciel, yy, ktoś, kto da od, odpoczynek, gdyż czasy były złe. Czasy były właśnie, to były te czasy, o których Bóg mówił, że to będzie jak za czasów no, Noe. Więc gdzie teraz skoczymy?
Darek, idziemy już.
Moment. Daj mi jeszcze skończę. Okej. Gdy widział Pan, że wielka jest złość człowieka na ziemi, wielka jest złość człowieka na ziemi. Czasy Noego. I że wszelkie jego myśli oraz dążenia jego serca są ustawicznie złe, żałował Pan, że uczynił człowieka na ziemi i bolał nad tym w sercu swoim. I rzekł Pan, zgardzę człowieka, którego stworzyłem z powierzchni ziemi, począwszy od człowieka aż do bydlęcia i tak dalej, i tak dalej. Ale Noe znalazł łaskę w oczach Pana. Łaska. Czyli Noe też nie był perfekcyjny, ale znalazł łaskę. I czytamy następnie. Noe był mężem sprawiedliwym, nieskazitelnym wśród swojego pokolenia. Noe chodził z Bogiem. Noe zrodził trzech synów.
Sema, Hama i Jafeta. Jafet znaczy piękny, Ham znaczy gorący, Sam, co znaczyło Sam? Yy, ojej, oj, bo od, od, od Sama się właśnie bierze słowo semicki. Yy, chyba mądry. Chyba mądry, ile dobrze pamiętam. Potem to sprawdzę raz jeszcze. I kochani, to chyba będzie tylko tyle, co chciałem wam tu powiedzieć. Nic innego już tutaj nie mogę dodać. Czasy, o których mówił Jezus. I dlaczego ja myślę, że tak długo Mahalalel zwlekał z poczęciem potomstwa.
Kanale będziemy.
Szczerze, wielu z nas dzisiaj tak myśli. Też mówimy, w jakim to świecie nasze dzieci będą żyły, prawda? Pozdrawiam wszystkich.